Siemano widzowie. Ogólnie dzisiaj będziemy grali w C S A dwa na bocikach na Mirażu. Szybki trening na pięć rund. Ogólnie jutro o siedemnastej dwadzieścia odbędzie się stream, jak gram w C S A dwa na trybie rankingowym. Wyczekujcie tego filmu, będzie to naprawdę mocny film. A teraz przechodzimy do C S A. Dobra. Dobra widzowie, wybieramy sobie, wybieramy sobie terrorystów na białko. Kupujemy mołotow, dymny i granat błyskowy. Lecimy na B. Ogólnie będą lekkie lagi. Będziemy zaplantować naszą paczuszkę. Dobra. Dobra, plantujemy. Bomba zaplantowana. Teraz czekamy na graczy. Dobra, i łatwa wygrana. Nie musiałem nic nawet robić. Dobra, teraz zagramy sobie Apache, Zeusem.
Pierwszy kill ogólnie. Ogólnie zabiłem pierwszego gracza. Musimy naładować w kałachach. Dobra, bomba zaplantowana. Teraz musimy rozwalić tylu graczy. Jeszcze zostały nam cztery, cztery rundy do poćwiczenia przed jutrzejszym live'em. Dobra, moje dwa kile. Teraz uciekamy, bomba wybucha. Dobra. dwa zero. Jeszcze tylko dwie rundy. Trzy rundy, przepraszam bardzo. Zmiana planów, bierzemy Negewa. Dobra, dobra, Negewem to się rozpieprza. Plantujemy bombę. Trzecia wygrana. No tak to ja mogę grać takim Negewem.
Dobra, jeszcze dwie rundy. Pięknie, widzowie. I czwarta runda wygrana. Piękna wygrana runda. I teraz ostatnia runda. Końcem odcinka. A i pamiętajcie o jutrzejszym live o siedemnastej dwadzieścia. Naprawdę emocje będą na nim bardzo duże. Koniec rund. Dobra, widzowie, to jest koniec odcinka. Żegnajcie. Żegnajcie, widzowie.